Hej, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj bym chciał powiedzieć wam coś, co pewnie was zaskoczy, ale najpierw w sklepie YD20 możecie już kupić moje własne koszulki. To nie jest moja koszulka, ale no, możecie nie tylko kupić moje koszulki, a możecie też kupić tylko moje koszulki. A tak w ogóle to nie będzie link w opisie, ponieważ nie będę wstawiał link w opisie, po prostu musicie znaleźć to. To jest bardzo trudne, tak więc nie polecam wam, ale już ale pierwsze 100 osoby, co już chyba 90 osób, 80 osób już kupili, więc jeszcze 20 miejsc zostały. Pierwsze 100 osób, co kupią moje koszulki lub byle co u mnie w sklepie, dostają darmową płytę. Oczywiście przesyłka, ja kupuję darmową płytę kamerzysty. Pozdro, nie? Kuba kupiłem specjalnie, żeby rozdawać 100 osób. Ale no, dobra. Tak więc no, może będę, może już nie będę na YouTubie. Dun, dun. Tak, bo po prostu nie mogę i nie chce mi się nagrywać. Dużo osób mnie disują, mnie przezywają, mówią, że mój kanał jest gówno, mówią, że nie mam przyjaciół na YouTubie, tak więc no, dlatego. Ale wbijajcie na mój Instagram, co będzie w opisie. Obserwujcie mój Instagram, bo tam się będą pojawiać różne fakty, co na przykład, że dzisiaj będę nagrywał, albo różne śmieszne memy lub zdjęcia. I będę tam pewnie wstawiał, kiedy zamierzam przestać, albo kiedy zamierzam nagrywać. Nie wiem, czy jeszcze przestanę, ale no pewnie przestanę nagrywać. Ale do tamtej pory, kiedy przestanę nagrywać, no to jeszcze będę nagrywał odcinki, bo muszę się zastanowić, coś tam, coś tam. Oczywiście nie skasuję mojego kanału, tak więc mój kanał będzie... Po prostu możecie wchodzić, a po prostu nie będę tam nagrywać, tak więc to tak jakby będzie opuszczony kanał, ale może sobie nowy, nie wiem, ale może po prostu do tego kanału kiedyś na pewno, ale dobra, tylko to chciałam powiedzieć, pamiętajcie, idźcie kupić pierwsze 100 osoby, dostają darmową płytę kamerzysty, ja kupuję, tak więc no, 20 miejsc zostały, tak więc szybciutko, nie będzie to w link opisie mój sklep, a mój Instagram będzie, wbijajcie na mój Instagram, obserwujcie, polubcie moje zdjęcia, komentujcie je i el.